Hans, chłopiec, który wymyślał opowieści. Dla kanału Kaczobór czyta Dormitria. Może zastanawiałeś się kiedyś, kim był autor twoich ulubionych bajek? Oto historia pewnego chłopca, który nie miał bogatych rodziców, którzy mogliby mu kupić karierę, ani pięknych ubrań, ale miał coś o wiele cenniejszego – wyobraźnię. Był sobie pewien chłopiec, miał na imię Hans Christian Andersen. Urodził się drugiego kwietnia tysiąc osiemset piątego roku w Danii. Dzień był słoneczny, a na łąkach zakwitły już pierwsze wiosenne kwiaty. Zaraz po urodzeniu go ochrzczono, bo wszyscy bali się, że nie przeżyje. Wtedy wiele dzieci umierało zaraz po narodzinach. Tamte czasy były trudne, lekarzy było mało, a ci, którzy istnieli, pomagali głównie bogatym. Rodzice Hansa żyli biednie. Mieszkali w małym, szarym domku w najuboższej dzielnicy miasta. Przed ich domem była błotnista droga, a dach przeciekał, gdy tylko padał deszcz. Ale właśnie w takim miejscu chłopiec zaczął wyobrażać sobie inny świat. Piękny, kolorowy i sprawiedliwy. Śnił o przygodach, o dobrych wróżkach i o magicznych stworzeniach, które nagradzają dobro i karzą zło. Babcia, mama jego taty, często opowiadała mu stare legendy i bajki. Hans słuchał ich z zapartym tchem, a potem sam wymyślał własne historie. Kiedy tylko nauczył się pisać, zaczął je zapisywać, a z czasem czytał je kolegom i koleżankom. Wszyscy lubili słuchać, jak mówił i opowiadał, bo w jego głosie było coś z czaru i dziecięcego marzenia. Ojciec Hansa był szewcem. Naprawiał cudze buty całymi dniami i marzył, że jego syn kiedyś wyrwie się z biedy. Matka była praczką. Codziennie prała brudne, ciężkie ubrania bogatych ludzi, którzy rzadko dziękowali za jej pracę. Rodzina często nie miała co jeść. A jednak, gdy Hans czytał mamie swoje wierszyki i bajeczki, jej twarz łagodniała, jakby na chwilę zapomniała o zmęczeniu i biedzie.
Niestety, kiedy Hans miał zaledwie jedenaście lat, jego ojciec zmarł. Od powrotu z wojny był coraz słabszy. Po jego śmierci mama bardzo cierpiała, ale starała się być dzielna. W końcu, po jakimś czasie, wyszła za innego mężczyznę. Hans miał wtedy czternaście lat. Postanowił wyjechać do Kopenhagi, wielkiego miasta, gdzie, jak wierzył, czekało na niego lepsze życie. Nie miał pieniędzy ani znajomości, tylko kilka ubrań, parę książek i ogromne marzenie, że zostanie kimś wielkim. Przez pewien czas chodził do szkoły baletowej. Marzył, że zostanie aktorem. Śpiewał, recytował, ćwiczył role. Ale los nie od razu mu sprzyjał. Nie przyjęto go do teatru, a gdy w okresie dojrzewania zmienił mu się głos, stracił też pracę śpiewaka. Mimo wszystko nie przestawał próbować. Pewnego dnia do szkoły, w której się uczył, przybył sam król. Zauważył zdolnego chłopca i pomógł mu zdobyć królewskie stypendium. Dzięki temu Hans mógł się dalej uczyć, a z czasem dostał się na studia i ukończył je, mając zaledwie dwadzieścia trzy lata. W tym czasie poznał wielu ludzi, w tym bogatego przyjaciela Jonasa, który wspierał go i wierzył w jego talent. Widać, nie wszyscy bogaci ludzie byli źli. Hans zaczął pisać sztuki teatralne. Niestety nie zawsze odnosiły one sukcesy. Niektórzy wyśmiewali go za błędy ortograficzne, ale on się nie poddawał. Jeszcze zobaczą, że potrafię opowiadać, powtarzał sobie. Z biegiem lat przyszedł sukces, a Hans zaczął podróżować po Europie. Zwiedzał miasta, góry i morza. Spotykał znanych pisarzy, między innymi Charlesa Dickensa, autora opowieści wigilijnej, i braci Grimm, twórców Jasia i Małgosi. Z każdej podróży przywoził nowe pomysły. Świat był dla niego jak ogromna księga, z której można nieustannie czerpać inspirację. I Hans to robił. Zaczął pisać baśnie, które odnosiły coraz większy sukces. W jego opowieściach można odnaleźć ślady wszystkich tych doświadczeń. Z biedy i samotności zrodziło się brzydkie kaczątko i dziewczynka z zapałkami. Z wiary w sprawiedliwość nowe szaty cesarza, a z wiary w miłość królowa śniegu. Gdzie Gerda poszukuje swojego przyjaciela, przeżywając niebezpieczne przygody. Hans był człowiekiem wrażliwym, często bywał smutny i zamyślony, a gdy był starszy, choroba coraz bardziej odbierała mu siły. Zmarł czwartego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku, mając siedemdziesiąt lat.
Zostawił po sobie świat pełen opowieści, które do dziś uczą nas, że nie trzeba urodzić się bogatym, by mieć bogate serce, bo marzenia, jeśli się ich nie porzuci, potrafią zmienić błotnistą drogę w drogę do cudów. A ty, którą z jego baśni lubisz najbardziej? Napisz w komentarzu. Dobranoc.